Cześć. No, dalszy ciąg okrywania roślin. Zima się zbliża nieuchronnie. Dzisiaj okrywam pomarańczkę. Zrobiłem jej budę. Na razie robię jej tutaj taki ze styropianu podwyższenie do tej budy, bo buda jest trochę niższa niż potrzebna. No, dosyć jest przestronna, trochę może za przestronna, ale yy, ale pomarańczka, yy, mam nadzieję, że urośnie w przyszłym roku i później już będzie dobra buda. Tak, lekko podkopałem, wsadziłem styropian, lekko wsadziłem styropian w ziemię, brzegi obsypałem trocinami, wyłożyłem folią i zaraz będę zakładał budę. A jeszcze podłączę ten no, termostat, grzejnik, no i zaraz to pokażę. Tak, buda założona. Jeszcze zaraz dach przykryję, dachem przykryję. Są drzwiczki, żeby można było sobie zajrzeć. Działka, termostat. No jak mówiłem, no buda jest troszeczkę obszerna, pozornie, ale ale ten, no pomarańczka za rok urośnie i będzie, i będzie w sam raz. Także nie, nie ma za bardzo sensu robić małe budki, a tym bardziej, że miałem akurat taki materiał. To nie było za bardzo sensu ciąć tych płyt na mniejsze, bo z tych pozostałości to i tak już nic by się więcej nie zrobiło. Także tak to wygląda. Pomarańczka jest posadzona do gruntu w tym roku. W tym roku w ogóle ją kupiłem. Ten owoc, co tutaj jest, to już był na niej. Było chyba ze trzy owoce przynajmniej. Ale jeden, przynajmniej jeden spadł w transporcie. Drugi niedawno odpadł. No i jeden został. Liście, które tutaj są widoczne na niej, to wszystkie wyrosły u mnie. Bo, te, bo jak ją kupiłem, no to miała chyba, albo miała bardzo mało liści, które zaraz spadły, albo nie miała w ogóle, już nie pamiętam.
Chyba miała trochę listków, które spadły mi zaraz tutaj, jak, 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 jak yy, yy, po zakupie zaraz. No. Zima idzie. Dzisiaj słyszałem jakieś plotki, że niby pod koniec miesiąca może być nawet minus dwadzieścia stopni, ale nie wiem, czy to tutaj u mnie, czy gdzieś indziej w Polsce. No, tak to wygląda. Taką samą drugą budkę, identyczną, będę stawiał tutaj dla tej, dla yy, karłatki cerifery. No, tak to wygląda. A jeszcze dzisiaj postawiłem budkę e, dla kordyliny Red Star. Tak wygląda ta budka. Jest przyczepiona do gruntu. O, i tam sobie trochę ciasna, ale taka jest, to taka jest. O, i tak sobie, tak to wygląda. O. Tu mi jeszcze jedna taka została budka. W tej budce w tamtym roku była kordylina. Ta jest trochę obszerniejsza. No ale tą zostawię dla Wagnerianuszka. No. Na razie.